Siemka. W kilku zdaniach chciałbym przedstawić Wam e, serwis Gamehag. E, Jest to serwis, który polega na wykonywaniu zadań, głównie na wykonywaniu zadań w grach, za które to dostaniemy punkty. Punkty nazywają się kamienie dusz i za te kamienie dusz kupujemy sobie różnego rodzaju nagrody. Ale przedstawię Wam teraz gry. Najwięcej właśnie tych punktów wylatuje za gry komputerowe. E, tak jak teraz mamy World of Warships i tutaj mamy aż dwa tysiące trzysta dziesięć punktów. To jest całkiem sporo. Już Wam mówię, ile to mniej więcej jest. Przechodzimy sobie w odbieraj nagrody. Tutaj mamy nagrody. I trzy tysiące punktów to jest mniej więcej, e, mniej więcej ma wartość dwudziestu złotych. Tak jak tutaj wejdziemy w portfel Steam, e, pięć euro, trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, czyli przeliczając to, to wychodzi mniej więcej pi razy oko dwadzieścia złotych. E, oprócz gier, e, pecetowych, za które dostajemy te punkty, są również zlecenia, czyli głównie, e, aplikacje na telefon, na Android, iOS, ale także ankiety i jakieś pierdółki, jednak tutaj tych punktów jest, e, mniej, chociaż no, tu mamy aż dwa tysiące, to całkiem sporo na jakąś tam gierkę, e, telefonową, powiedzmy tak. Oczywiście wszystkie gierki tutaj są free to play, niektóre wymagają pobrania na dysk, a niektóre są przeglądarkowe, więc bez pobierania mamy od razu, e, możliwość wykonywania zadań. Zadania są trzy, trzy etapy zadań. Jak na przykład tutaj w War Thunder ja mam wykonane wszystko, e, ale tak, mamy pierwsze pięć bitew i każde jedno zadanie daje nam jakąś tam ilość punktów. Wykonując łącznie wszystkie trzy, dosta-, dostajemy tysiąc sześćset pięćdziesiąt akurat za tą gierkę. Tak to wygląda. E, to, to jest główny jakby główny zarobek, to są właśnie wykonywanie zadań z gier i z aplikacji. Jeszcze z ważniejszych funkcji, e, nagrody, nagrody, nie, nagrody byłem. Oczywiście teraz mi się zamuli internet. Możemy brać udział w konkursach, tutaj dajmy na to sto procent Paysafe Card, pięćdziesiąt sześć musi być, e, członków tutaj, e, jak to nazwać, no osób musi wziąć udział. Płacimy czterysta kamieni, czyli no malutko, a do wygrania mamy, e, aż możliwość wygrania sto złotych na Paysafe Card. Także jeśli ko-, ktoś lubi hazard, powiedzmy, że to tak można nazwać, e, lubi ktoś losowość, to może sobie w konkursach, a jak ktoś woli mieć coś, e, tego, konkretnego, no to przechodzi sobie w zakładkę nagrody i sobie kupuje po prostu za punkty to, co by chciał. Giveawaye również, ale tu już nie będę przechodził. Skrzynki. Ciekawa, fajna rzecz, to są skrzynki. Są trzy skrzynki darmowe i teraz y, pierwsza y, skrzynka warta omówienia to jest skrzynka, którą dostaniemy, y, którą dostajemy codziennie, tylko najpierw musimy swoje konto połączyć z kontem Steam. Steam Daily Chest się nazywa ta skrzynka. I tutaj mamy jakąś tam możliwość wydropienia jednej z trzech run lub jakąś tam losową wartość kamieni dusz, czyli tych punktów tutaj. Ja mam całkiem sporo na tą chwilę. Eee, tak, i zaraz opowiem wam więcej o runach, ale przejdźmy jeszcze do tygodniowej. Tutaj za tydzień mamy sto procent szans na wydropienie jakiejś tam runy. Runy są całkiem ciekawe, co niektóre. I skrzynka miesięczna, miesiąc kalendarzowy. Na miesiąc kalendarzowy jedna skrzynka, tylko tutaj warunkiem jest, e, warunkiem jest, e, teraz się zająknę, e, tysiąc punktów musimy w ciągu miesiąca zdobyć, co nie jest jakąś dużą ilością, ale taki jest tutaj warunek. No i oczywiście ta tygodniowa, ona się nam odblokuje, jeśli będziemy się logować przez tydzień, przez siedem dni z rzędu, więc warto, nawet jak nic nie robimy, zalogować się raz, żeby chociaż odebrać sobie tą skrzynkę. I teraz tak, parę słów odnośnie run. Ja mam tu jedną aktywną chyba na polecenie właśnie. No i co, e, co ciekawe, czasami różne skrzynki nam e, jakby dostajemy z jakiejś tam okazji. Teraz mamy skrzynkę świąteczną, zimową i ją będziemy mogli otworzyć, jeśli zdobędziemy w tym czasie, w czasie, w czasie do pierwszego stycznia, nie, do siódmego stycznia e, zdobędziemy dwa tysiące K D, kamieni dusz, czyli tych punktów tutaj. Wtedy będziemy mogli sobie ją otworzyć i tu akurat w tej skrzynce mamy gierki, ale parę słów na temat run. Hmm, na temat run. To wam opowiem na, na przykładzie swoich tutaj. Są różne, są dziesięć procent, dajmy na to, do zadań w grach przez dwadzieścia cztery godziny. Bardziej ciekawe jest mm, no, na polecenia przez siedem dni, fajna rzecz, plus pięćdziesiąt procent aż, ale myślę, że jedna z bardziej ciekawych e, jest napisanie artykułów, tylko teraz czy ja ją znajdę? Na pewno ją mam. O, tutaj, na siedem dni zapisanie artykułów, bo jeśli ktoś nie chce grać albo nie lubi, woli pisać, dajmy na to artykuły, to również punkty można dostać aż tysiąc punktów, no a mając odpaloną runę, to nawet i dwa tysiące punktów za jeden artykuł.
Więc możemy również sobie pisać artykuły, jeśli ktoś woli pisać. Teraz znajdę to? Znajdę, tak. Tutaj mamy aż do tysiąca punktów. Tematyka artykułów głównie gry komputerowe, ale można pisać również o kanale YouTube. Widziałem kilka recenzji gier i tak dalej, i tak dalej. Także sposobów na zdobywanie tych kamieni dusz jest dużo, ale najbardziej moim zdaniem opłacalne i najszybciej, m, najszybciej, e, możliwe do zdobycia są po prostu gry P C. I teraz tak, e, mam link polecający, e, fachowo się to bodajże nazywa reflink i będzie on podany w opisie. Teraz tak, jeśli zrobisz z mojego reflinku, reflinka, e, konto, to ja dostanę, e, z tego jakieś, jakieś tam profity. E, tak, ale dalej, warunek drugi, jeśli wpiszesz jeszcze kod polecający mój P O L trzynaście, zrobisz sobie konto, wpisujesz kod P O L trzynaście, weryfikujesz te konto, przyjdzie ci potwierdzenie, konto tutaj na Gamehag. Dalej zdobywasz tysiąc punktów i wtedy ja przesyłam ci, e, pięćset punktów na twoje konto. Tylko, co jest najważniejsze, musisz wpisać mój kod, bo wtedy zostajesz przydzielony do moich znajomych i no po prostu bez tego nie będę wiedział, komu mam, miałbym punkty wysłać. A tak będę miał te powiadomienie, e, czy w ogóle jesteś aktywny, czy zdobywasz punkty, czy nie. I jeśli tylko zdobędziesz tysiąc, ja wyślę ci pięćset, tak po prostu takiego bonusu. No i oczywiście ja też będę z tego miał drobny zysk, bo jest to, jak mówiłem, link, y, polecający. I tak jak mówię, uczciwie mówiąc, y, strona warta polecenia. Oczywiście no nie dla wszystkich, bo mniej więcej tak jak ja zdobyłem, y, punkty o wartości, dajmy na to siedemdziesiąt złotych, dla jednego nie warto, a jeden powie, że to dużo, więc no nie jest to strona dla każdego, ale, ale jeśli ktoś lubi grać w gry, to tutaj na pewno parę złotych sobie jeszcze zarobi i no nie jest to żaden scam, punkty jak widać zresztą na moim koncie, punkty za zadania są zaliczane. Są runy, jest sporo sposobów na zdobywanie punktów. No, także serwis godny polecenia. E, wszystkie informacje i linki krok po kroku i link referacyjny i wszystko co najważniejsze będzie podane w opisie. Tyle i dziękuję za uwagę.